Cześć, nazywam się Łukasz Borowski, jestem reżyserem filmu dokumentalnego Biegacze. Razem z producentką Zuzą chcieliśmy opowiedzieć Wam trochę o naszym projekcie.
Kiedy pierwszy raz usłyszałam o filmie od Łukasza, sama zainteresowałam się bieganiem i zaczęłam biegać. Zdałam sobie sprawę, jak fascynujące jest to zjawisko. Kiedy biegniesz, liczysz się tylko ty, nikt nie może ci niczego kazać, nic cię nie ogranicza.
Kiedy usłyszałem o tym, że są ludzie, którzy przebiegają dwieście kilometrów w trzydzieści czy czterdzieści godzin, wydało mi się to tak niesamowite, tak magiczne, że poczułem, że koniecznie trzeba zrobić o tym film. Później zacząłem poznawać ultramaratończyków i okazało się, że są to bardzo różni ludzie. Pochodzą z różnych środowisk, są w różnym wieku, mają różne doświadczenia życiowe, ale to, co ich łączy, to niesamowita pasja, niezwykły hart ducha i unikalne historie, które ze sobą niosą. Właśnie te historie chcielibyśmy opowiedzieć w naszym filmie.
Dotychczas udało nam się zrealizować zdjęcia podczas jednego z najdłuższych na świecie ultramaratonów, biegu siedmiu szczytów. Nasi bohaterowie pokonali dwieście czterdzieści kilometrów przez czterdzieści osiem godzin bez snu. Razem z dziesięcioma ekipami towarzyszyliśmy im przez cały czas trwania maratonu. Teraz potrzebujemy Waszej pomocy. Zbieramy fundusze na postprodukcję obrazu, udźwiękowienie, montaż i zamówienie profesjonalnej muzyki u kompozytora.
Wspierajcie nas na Polak Potrafi, udostępniajcie naszą kampanię i pomóżcie filmowi Biegacze trafić do kin.